Powiat szydłowiecki. Smaki. Zasmakuj tradycji.
Ludowy zespół śpiewaczy Rogowianki z Rogowa jest dzisiaj moim gościem. Są panie Danusia i pani Maria. E, Bardzo się cieszę, że panie jesteście z nami. E, No i będziemy robić potrawę, która mnie bardzo zaintrygowała, czyli porka drepciocha. Pani Danusiu, dlaczego ona się tak nazywa, ta potrawa?
Dlatego, że to nie jest ona ubijana y, kopystką, tylko że nie stojąco, tylko się już pokazuje, to jest taki drewniany.
Co to jest kopystka? Ja nie wiem. Mhm.
To było dawniej mówiono kopyść na to. I tą kopyścią była ubijana porka. Także wcześniej to była porka ubijana na stojąco. A u nas w regionie, w Rogowie, była ona w koło chodzona, czyli w koło chodzona i czyli to była dreptana.
Koło chodzone. Aha.
Weźmiemy to i zrobimy właśnie tą porkę drepciochę.
Nie mogę się doczekać. Od czego zaczynamy?
Zaczynamy od ziemniaka.
Mhm.
Ziemniaka obieramy, kroimy sobie na drobniutko. Płukamy ziemniaczki w wodzie, odlewamy wodę i wsypujemy ziemniaki do gara. Jeśli są ziemniaki z wodą, solimy ich, sypiemy sól po całych ziemniakach.
Mhm.
To i czekamy, aż się ziemniaki ugotują.
No i czekamy teraz, aż się ugotują. No dobra, to ja pani chciałam zapytać o wasz zespół. Jak to jest? Co wy śpiewacie w ogóle?
Na, <clears throat> nasz zespół już jest jedenaście lat.
Jaki repertuar?
Minęło tak.
jedenaście, całkiem sporo.
No, teraz troszeczkę może mniej, ale jeździmy tutaj w okolicy, powiat szydłowiecki, nawet tam Mirzec, to już jest Świętokrzyskie i gmina Mirzec.
Mhm.
No, na przeglądach twórczości ludowej, obrzędach i festyny, dożynki, festyny.
No dobrze, to wróćmy w takim razie do porki.
Ziemniaczki już mieszamy, już są ugotowane. I sypiemy mąkę. No z pół kilograma na pół kilograma ziemniaków.
A, no tak.
Niech się to nam gotuje. Dosłownie dwie trzy minutki.
Razem z mąką. Króciutko, dobrze.
Tak, porka nam już się ugotowała. Musimy teraz tą porkę zdjąć i ją odcedzić.
Mhm.
Oj Maniu, podej no ta tę ścierkę, bo gorący ten gorcek, nie mam jak ta wziąć. Oj, do Boga świętego, oj Marysiu.
No przecie, przecie kuma nie ma, są w oborze, trzeba iść ich zawołać, bo kto to będzie tłukł?
Oj Maniu, właśnie, że jestem sama un, bo ta łowca się okociła u naby w tył oborze, ta siedzi i siedzi, a już się morduje.
No nie wiadomo, co się okociła, ale ja idę.
Maniu, idź ta po niego, ja tę porkę odcedzę.
Kumie, chodź się, bo porkę trzeba tłuc. Kumie, chodź się, ze sporki nagotowała ta wasa. Co tam się urodziło w tym oborze?
Owca się wykociła, troje uplęgło się, nie chce jednego przyjąć, ale marchewki tam pod chlebem marchewką, no i przyjmie to trzecie chyba.
O, to macie kłopot, kumie.
No trzeba dokarmiać.
No chodźcie, chodźcie do tej porki, bo wystygnie.
Oj, ojciec, kajześ tam byłeś. Ja tę porkę utukłam, widzisz, że ja ta nie mam siły, tak ugotowałam tako, żem wiezo. Wcale nie mam siły ty porki tłuc, tak wiesz. A to przecież przyjdą te dzieci, to będą głodne, a ty tak żeś gdzieś ta poloz i poloz, a ja się tak...
Dejcie, dejcie matko, dejcie matko.
Aj, weź tak.
Bo wy tak tłucecie, to to...
Dejże, chłopie, ja to potrzymam oczy.
O.
O, o, tak.
Wy nie umiecie, ileś lat to to robili.
Oj, ojciec, nie dreptoj tata, gino w miejscu gnieć, bo to będzie porka drepciocha. Co ty godos?
No jako, bo...
Tak będziesz dreptał koło ty porki w jedną, stań ze se w jednym miejscu i w jednym, a nie będziesz tak dreptał. I drepces, i drepces. O, ojciec, dobrze, ta wygnieć ta.
No ale zobaczcie, matko, jako już porka się robi.
O, już dobro ta porka.
O, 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 jeszcze trochę moki widać, ale jeszcze moki trochę widać.
Ukrasi to się dodaj. No, widać, widać.
A to podreptuj ta jeszcze ta, w tę drugą stronę, ta niech ta będzie ta rogosko porka drepciocha. O, widzisz ta, o. O, dobrze dreptosz, dobrze. Oj, jak ci tu ładnie idzie, wiesz.
O, o, widzisz, no.
O, dobra, no to niech ta będzie. No, no, już ta porka jest gotowa.
No widzicie, matko, już jest. A teraz pójdę do tej obory, tam do, do tej łowcy dojrzeć.
A idź.
Teraz już wszyscy doskonale wiedzą, dlaczego to jest porka drepciocha. Ja Wam strasznie dziękuję za ten pokaz, taki tradycyjny. Było naprawdę fantastycznie. E, to było świetne. No ale wróćmy do porki. Już jest gotowa, co teraz?
Tak, tu jest porka już gotowa. Do tej porki jeszcze musimy dać okrasę.
Okrasę to weź.
No wiadomo, wiadomo.
To, czyli okrasa, to jest to.
Mamy tutaj skwareczki przygotowane, tak?
Tak, już i smażymy okrasę, a porkę już wykładamy. O, już, tu okrasa, niby ta słonina, skwareczki są gotowe i to bierzemy te skwareczki i polewamy ją.
Mhm, to ja może przytrzymam. Nie no, skwarki muszą być, to w ogóle.
Tak.
Porka jest już gotowa. To jest kolejne regionalne danie, które jest pyszne, proste i tanie. Bardzo Paniom dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i za trochę nauki, którą miałam.
Dziękujemy.
Ja się z Wami żegnam.
Dziękujemy.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Zasmakuj tradycji. Powiat szydłowiecki. Smaki.